I co, i tak zmieniamy kodeks wyborczy, nawet słowo nie padnie, kodeks wyborczy tutaj, tak? Można zmienić kodeks wyborczy i słowo kodeks wyborczy w czasie obrad nie padnie. Czytałem tę zmianę, ale moje pytanie nie brzmi, czy czytałem tę zmianę, tylko moje pytanie brzmi, czy można zmienić w Sejmie kodeks wyborczy, nie wymawiając z mównicy słowa kodeks wyborczy? To jest moje pytanie. Można? I to się nazywa, panie prezesie Kaczyński, bez żadnego trybu. W tamtej kadencji było mówienie bez żadnego trybu, a teraz jest uchwalanie ustaw bez żadnego trybu. Rozwija pan twórczo to. Wie pan co, ja mam taką propozycję. Jakby pan następną ustawę zmienił, żeby pan nazywał Polska Rzeczpospolita Ludowa, że się Polska nazywa. Bo to w tym kierunku idzie. Co pan na to? No właśnie teraz skończyłem, czekam na odpowiedź.
Kto się
Przecież to jest jakiś żart, co pana.
Panie pośle, upominam pana.
No niech mnie pani upomni.
Upominam pana, panie pośle.
Proszę pani, niech pani mnie lepiej upomni.
Zwracam panu uwagę, panie pośle.
Tylko niech pani ma świadomość, że ja jestem posłem wybrany na Sejm przez 80 tysięcy Polaków.
Panie pośle, tutaj na tej sali zasiadają wyłącznie sami posłowie.
Przez 80 tysięcy Polaków, a wy robicie tutaj z tego Sejmu cyrk. Bo to nie jest żadna zmiana prawa.
Tutaj zasiadają, panie pośle, sami posłowie i bardzo proszę każdego posła traktować z szacunkiem.
Po co mnie pani pyta? A ja panią pytam, czy można zmienić w Sejmie kodeks, pani jest marszałkiem Sejmu, drugą osobą w państwie. Pytam panią, czy można zmienić kodeks wyborczy bez wypowiedzenia w Sejmie słowa kodeks wyborczy?
Jesteśmy, panie pośle, w trakcie... Proszę na mnie nie krzyczeć, panie pośle.
Ja pani mówię, żeby pani to usłyszała, bo jakby pani ciszej, to pani tego nie słyszy.
Ja pana dokładnie słyszę. Ja pana dokładnie słyszę. Informuję, że jesteśmy w trakcie głosowania, panie pośle.
A ja panią informuję, że zmieniamy kodeks wyborczy i słowo kodeks wyborczy nie pada. Ludzie nie wiedzą, co się zmienia, rozumie pani? Tak nie można pracować w Sejmie. Czy naprawdę pan uważa, że to jest wolny kraj, normalny, demokratyczny kraj? To, co tego pan doprowadził? Przecież tego się nazwać nie da. Się język skończy. Pan się śmie odwoływać do Solidarności?
Panie pośle, stwierdzam, że narusza pan powagę Sejmu.
I niech na mnie pani karę nałoży, proszę pani, przywykła.
Informuję, panie pośle Sławomir Nitras, narusza pan powagę Sejmu.
Nie zmienia się. Nie, proszę pani, to pani narusza powagę Sejmu.
Narusza pan, panie pośle, powagę Sejmu. Jeżeli pan się nie uspokoi, poproszę, żeby pan opuścił salę albo wykluczę pana z obrad.
Ja jestem, proszę pani, spokojny. Ja jestem spokojny. Nie, nie wykluczy mnie pani z obrad.
Oczywiście, że mogę pana wykluczyć z obrad zgodnie z regulaminem, więc proszę pana, żeby pan powściągnął swoje emocje i zachowywał się spokojnie na sali i słuchał poleceń marszałka Sejmu.
Ja jestem, proszę pani, spokojny, proszę mi nie
Bardzo pana proszę.
wmawiać, że ja nie jestem spokojny.
To jest jeden z pańskich obowiązków. Bardzo pana proszę.
Pani też musi wykonywać swoje obowiązki.
Panie pośle, jesteśmy w trakcie głosowania, a nie dyskusji, debaty. Będzie chciał pan ze mną podyskutować po zakończeniu, zapraszam.
Ale ja bym chciał panią podyskutować na obradach, a nie po zakończeniu.
A w tej chwili jesteśmy w trakcie głosowania. Więc bardzo proszę, żeby się pan zachowywał godnie na tej sali.
A nie było dyskusji. Niech pani do mnie ten językiem nie mówi. Niech mi pani takich słów nie mówi.
Może pan mieć różne zdanie, ale proszę zachowywać się w sposób godny.
Tylko proszę go nie wypowiadać.